Czołem, kapitanowie! Szparagus z tej strony.
Moi drodzy, w dzisiejszym materiale pokażę Wam bitewkę z polskiego, jakby nie było, okrętu w grze. To jest ORP Orkan. Autorem tej dzisiejszej powtórki jest kolega Vito74M, który w tej bitwie versus tiery 10 grając ósemką zrobił ponad 3000 bazowego expa. Mam nadzieję, że się Wam bitewka spodoba. Bitewka, jak widzicie, z okrętami podwodnymi. Są po dwa okręty podwodne, po jednym niszczycielu. No i dalej mamy krążowniki i pancerniki. Zobaczymy, jak to będzie tutaj wyglądało. No myślę, że za dużo na temat samego okrętu mówić nie trzeba. To jest konstrukcja podobna do innego okrętu, który możemy spotkać w grze. Historycznie jest to odpowiednik, powiedzmy sobie, Lightninga. Natomiast on ma pewne parametry zmienione, mianowicie ma gorszy kamuflaż niż Lightning, no i nie ma takiej ilości torped. Tutaj mamy tylko jedną wyrzutnię torped, która to wyrzutnia tych torped zawiera sztuk 4. Jak to w europejskich niszczycielach można strzelać tymi torpedami na węższym i na nieco szerszym spreadzie, ale nie na tym najszerszym, tak? Mamy tutaj ultra wąski albo dość wąski, o powiedzmy ten spread, to rozrzucenie torped. No, mamy też ładunki głębinowe, które się pojawiły od momentu, jak się pokazały okręty podwodne. Tu było trochę postrzelane do Harekaze. Harekaze to jest dość trudny przeciwnik, ponieważ jest to przeciwnik, który ma dość sporą szybkostrzelność, natomiast tutaj w Orkanie mamy całkiem niezłą alfę, no i to przeładowanie tak naprawdę też jest nie najgorsze. Nie dysponujemy niestety dymem, no ale dysponujemy radarem. Jak sobie Vito zrobił kapitana, to wam pokażę po bitwie podczas jej podsumowania, gdy będziemy sobie oglądali te ekrany końcowe. W tej chwili, jak widzicie, sytuacja jest taka, że kolega był przez chwilę wykryty przez sondę hydroakustyczną Edynburga, który już się oddalił na tyle, że teraz na spokojnie możemy spróbować przejąć tego kapa. Nie widzę, czy to Balao jest wynurzone, czy też nie, czy pomaga nam przejąć tutaj kap, czy nie. Harekaze gra, jak widzicie, z dymkiem. No i to oznacza, że tak często nie będzie w stanie rzucać tych swoich torped.
No i nie wiemy nadal, gdzie jest ich Balao, a jak widzicie, Balao może być gdzieś tutaj prawie że przed naszym dziobem. Ostatnia pozycja na minimapie to wskazuje i do tego jeszcze używany przez kolegę RPF. No i zobaczymy, czy uda się tu zrobić jakąś akcję przeciw temu Balao, tak aby nie dostać zbyt wiele obrażeń tutaj od czającego się niedaleko Edynburga. Tu już widzicie, bomby głębinowe zostały zrzucone gdzieś tam w okolice ostatniej pozycji, w jakim się ten Balao znajdował. On tutaj, z tego co widzę, był w takiej orientacji, powiedzmy sobie, troszeczkę od nas odchodzącej, ale idącej w kierunku północnym. I teraz właśnie RPF pokazuje nam, gdzie ten okręt się znajduje. No i będzie trzeba teraz wyrzucić te ładunki głębinowe. Gdzieś tam tutaj mamy sygnalizację o torpedach i zaraz będzie zrzucony prawdopodobnie drugi zestaw ładunków. Tutaj tych ładunków troszeczkę, tych obrażeń zostało zadanych. No i teraz kolega się będzie, podejrzewam, przemieszczał z podobną prędkością jak to Balao i w momencie, gdy będzie przepływał nad nim, no najprawdopodobniej tutaj kolejne ładunki głębinowe, wydaje mi się, że zostaną zrzucone. Teraz ten okręt zanurzył się już bardzo głęboko, ładunki zostały wyrzucone i zobaczymy, jakie będą w tym momencie efekty. Już mamy zalanie, mamy kolejne ładunki, które trafiły, tym razem 5. No i mamy pierwszego fraga zrobionych 26 tysięcy obrażeń. Te obrażenia to oczywiście są z tego, co było postrzelane i z tego, co były zrzucone tu ładunki głębinowe. Harekaze prawdopodobnie się gdzieś oddalił nam od KPC. Mamy, widzę, problem na kapie Bravo, tam jest 7 prowincji, ale ktoś tego kapa zaczął nam przejmować. Typuję, że może to być Harekaze, które sobie postanowiło zapewne spróbować przejąć kapa Bravo i zobaczymy tutaj, w jakim kierunku Vito popłynie. Wracając jeszcze do torped, to te torpedy są generalnie dość szybkie, no ale mają niską alfę tak zwaną, te maksymalne obrażenia to są obrażenia na poziomie, tego co pamiętam, około 10 tysięcy, nieco ponad 10 tysięcy, ale to jest wartość maksymalna. Pamiętajcie, że jeżeli trafiacie jakiś okręt, który ma osłonę przeciwtorpedową i ma redukcję uszkodzeń, no to znaczna część tych torped trafia o wartości w cel poniżej alfy i jeżeli w takiej Yamato traficie, to niektóre torpedy może wam tam polosować nawet w okolicy 5000 obrażeń lub nawet mniej, bo Tą obronę przeciwtorpedową można tam zawsze różnymi modyfikacjami, czy to perkami kapitańskimi, z tego co pamiętam, sobie jeszcze na takim pancerniku poprawić, więc te losowania torped tych okrętów niszczycieli europejskich mogą być rozczarowujące, a tutaj gdy mamy tych torped tylko 4, to tak naprawdę szansa na to, że pójdziecie na kogoś na jolo i go zatopicie, zwłaszcza gdy ma dużą pulę apeków, to trzeba o tym pamiętać, że to nie jest Shimakaze i że taka akcja może się po prostu najzwyczajniej w świecie nie udać. Tu jeszcze widzimy torpedy od Harekaze gdzieś tam przy naszej lewej burcie. No ale Vito tutaj sukcesywnie podąża, zobaczcie, w kierunku kapa Bravo, tak aby ten kap przynajmniej zblokować. Być może uda się tego Shenyanga wyświecić gdzieś tu na radarze. Najprawdopodobniej Shenyang, przepraszam, Shenyang, Harekaze, mam na myśli Harekaze. Najprawdopodobniej Harekaze już tego kapa opuścił, ponieważ go tu najzwyczajniej w świecie przejmujemy. RPF pokazuje nam prawdopodobną pozycję tego okrętu. No może jeszcze wskazywać ewentualnie tego Edynburga, bo ten Edynburg gdzieś tu w tym kierunku również zmierzał. Któryś z okrętów przyjął jedną z torped wystrzelonych tam między kap Alfa i Bravo i to już gdzieś było chyba na końcówce, mam wrażenie, zasięgu tych torped. Czy ja was teraz nie oszukałem, że te torpedy mają 10 km? One chyba mają 12 km zasięgu, z tego co tu widzę na tej minimapce i pewnie walnąłem puchę w tej kwestii. Dawno Orkanem nie grałem i powiem wam szczerze, to nie jest okręt, który lubię. I muszę dodać jeszcze, że to nie jest okręt, który jest łatwy w grze. Bardzo mocno się trzeba nim pilnować. Nie mamy tutaj regeneracji HP. Plus jest taki, że wieże się kręcą o 360 stopni, więc manewrując bardzo szybko mamy namiar dział z artylerii głównej na przeciwnika. No i tu jak widzicie, jeszcze gdzieś Balao próbuje robić jakieś podejście pod Edynburga. Nie wiem, czy to się uda. Kolejne dwie torpedy trafiły tam w cel, wystrzelone wcześniej. Teraz dostaliśmy spota, ten spot nam znika, ponieważ jesteśmy już za wyspą. Jeszcze gdzieś tam któryś z okrętów, prawdopodobnie Edynburg, strzelił tutaj w kierunku naszego niszczyciela. Jest powrót na kapa Charlie, tak aby zabezpieczyć ten kap przed Edynburgiem. No i w tym momencie, jak widzicie, <clears throat> pojawia się Harekaze i pojawia się Edynburg z radarem, o dziwo. No i przez jakiś czas ten radar tutaj będzie kolegę świecił, dopóki nie wypłyniemy poza jego zasięg lub dopóki nie skończy się czas działania tego radaru. No teraz jest trudny moment właśnie do gry Orkanem. Gdyby to był Kit lub inny, który ma regenerację HP lub dużo większą pulę HP, tak jak japońskie artyleryjskie, no to jakby łatwiej byłoby przyjmować te bułeczki, które tu na nas spadają. Jesteśmy po RC. Pożar powoduje, że jesteśmy widoczni z jeszcze większej odległości, więc trzeba się oddalać od kapa Charlie. Jest szansa, że Balao przejmie w zasadzie za darmo kapa Alfa. Tam może Salem pokrzyżować plany. Mamy fraga numer 2. No i jeszcze będzie strzelane tu do Edynburga, który ma działa zupełnie w inną stronę. Co do działa artylerii głównej, no to oprócz tej Alfa, o której wcześniej wspomniałem, warto powiedzieć też, że tu jest całkiem niezła szansa na podpalenie. W ogóle zauważyłem, że brytyjskie niszczyciele dość dobrze podpalają i to nie tyczy się tylko tych, które mają działa 120 mm, ale również Jutland i Daring, czyli tam mamy kaliber 114 mm, tam również całkiem nieźle te pożarki wchodzą. Natomiast no, tam jest dużo większa szybkostrzelność. Ja jeżeli chodzi o Orkana i Lightninga, do którego cały czas ten okręt będę porównywał, chociaż Lightningiem gra mi się znacznie, znacznie lepiej, no to tutaj jeżeli chodzi o tą szansę na pożar, to jest naprawdę bardzo, bardzo spoko. Fajnie to wygląda, te pożary wpadają dosyć często. Zobaczcie, tutaj jest tylko tak naprawdę 37 trafień z artylerii głównej, co wywołuje 3 pożary, no to statystycznie wychodzi, że to 10. trafiony pocisk to jest pożar. Oczywiście trzeba pamiętać o tym, że pożary to jest RNG. W związku z powyższym czasami może być tak, że wystrzelicie 70 pocisków i nie zrobicie ani jednego pożaru. Natomiast generalnie moje doświadczenia są takie, że statystycznie Orkan i Lightning naprawdę podpalają bardzo dobrze. Nie pamiętam, jak to wygląda na siódemce, bo siódemką dawno nie grałem, więc nie chcę was tutaj wprowadzać w błąd.
Kolejny zestaw torped. Tutaj adrenalinka widzę działa, bo te torpedki się przeładowują chyba minutkę. Chyba że jeszcze adrenalinki nie ma, może zobaczymy sobie to na tym podsumowaniu, jak to będzie wyglądało, bo tam jest kapitan. No i tu w momencie, gdy kolega Vito chowa się za wyspą, zwróćcie uwagę, że zaczyna strzelać i mamy kolejny pożar, tym razem na Atlancie. Jestem ciekaw, czy ten pożar został ugaszony. Widzę, że licznik nie pracuje, więc pożar na Montanie został ugaszony. Jeszcze wpadła tam nam torpeda jedna, teraz druga, także jest 80 tysięcy obrażeń. No, na razie powiem wam szczerze, że wygląda to na porażkę tak naprawdę, obiektywnie mówiąc, ponieważ no, siły wroga i pula hapeków jest przytłaczająca wręcz. Przeciwnik ma ponad 200 tysięcy HP. Nasz kolega z sojusznikami wspólnie mają 30 tysięcy HP. No i zobaczymy, jak tutaj będzie to wyglądało. Teraz jeszcze soczysta była, wydaje mi się, że chyba z krążownika. Aczkolwiek nie jestem pewien. Teraz już jest strzelane do Montany, tak aby ją podpalić. Manewry, aby unikać ognia przeciwnika. No i jak się ten radar za chwileczkę skończy z Salema, to będzie można tutaj na spokojnie spróbować gdzieś zniknąć. Montana, z tego co widzę, kapitan Montany wymanewruje te nasze torpedy. No i teraz się tu rozpoczną, moi drodzy, swego rodzaju szachy. Mamy engine boost, ale wydaje mi się, że ta Montana tutaj go raczej zobaczy. Chyba że wykona taki manewr, aby nie zostać wykrytym. No właśnie, musimy przynajmniej o 100 metrów się oddalić od tej Montany. No, ona już tu może strzelać. Teraz jeszcze zalanko weszło nam w Liona. No i już jesteśmy względnie bezpieczni. Salem w tej chwili również teoretycznie nie powinien nas wykryć. Dwa kapy są nasze. Został zatopiony okręt podwodny. Są 3 minuty do końca bitwy. No i jestem ciekaw, bo to powiem szczerze, początek tej bitwy nie zapowiadał takich emocji, bo ta końcówka może być emocjonująca pod kątem tego, jak się zachować, aby spróbować wyciągnąć tą bitwę, ponieważ no, kapy, zobaczcie, są cały czas dwa, więc będzie trzeba próbować spychać przeciwnika z tych kapów. Dwa okręty, tam Bismarck z Lionem zmierzają w kierunku Balao, trzy okręty zmierzają w tej chwili w kierunku kapa Charlie. No i jestem ciekaw, jak tutaj to będzie rozstrzygnięte. Czy jeszcze jakiś damage uda się zadać, czy to już będzie koniec, jeśli chodzi o damage i być może uda się wygrać po prostu na punkty z uwagi na kończący się czas tak naprawdę podczas tej bitwy. Nie wiemy też, czy Balao przeżyje. No, w znaczący sposób by to ułatwiło, no, tu manewrują tymi okrętami, w znaczący sposób by to ułatwiło tutaj odniesienie sukcesu w tejże bitwie. Minuta została do końca. No tutaj już nie ma co strzelać, tu trzeba trzymać dystans ponad 8,5 km od Salema, ponieważ Salem, moi drodzy, ma ten radar i jeżeli ten radar byłby przeładowany, no to byłoby ciężko. Z premedytacją Vito strzela w kierunku Salema tymi torpedami, z tego co widzę, ponieważ no to jest okręt, który jedną torpedą możemy tak naprawdę zdjąć. Tu chyba trafienia również nie będzie. W tym momencie ta bitwa nam się kończy, a ja będę was zapraszał na... No dobrze, moi drodzy, mamy podsumowanie bitwy. Niestety te takie dosyć małe te screenki dostałem, ja je będę mógł powiększać, mam nadzieję, że to będzie czytelne. Bitwa była na dziesiątkach, więc tego expa było zrobić łatwiej ósemką, ponieważ za paziowanie ósemką dziesiątek ten exp jest wyższy, bo naparzacie wyższy tier. No ale jakby wynik sam w sobie był bardzo spoko i tutaj ten bazowy exp jak najbardziej zasłużony, więc ósemką się gra zasadniczo trudniej versus dziesiątki, dlatego ten exp jest tutaj dość wysoki. Jeżeli chodzi o obrażenia, no to już widzieliście 93 482, tam na koniec żadna z tych torped nie trafiła. No i tu możecie sobie spojrzeć na obrażenia zadane poszczególnym jednostkom. Balao dostało 14 300, tu jeszcze było zatopione Harekaze za ponad 7000 te obrażenia. Edynburg, Prinz Eugen, Lion, Salem i jeszcze jakieś inne jednostki. Z samych pożarów 7,5 tysiąca obrażeń, z zalań ponad 5 tysięcy obrażeń, z bomb głębinowych ponad 10 tysięcy. No i tu możecie sobie spojrzeć z 50 trafień z baterii głównej 18 300 obrażeń, no i 6 torped, które nam dały łącznie 52 tysiące obrażeń, więc mimo że tych torped jest mało, no to torpedowania w tejże bitwie były dosyć skuteczne. Zarobek z modyfikatorami to jest 802 tysiące. No i tutaj widzę, że kolega ma 19-punktowego kapitana, ale z tego co policzyłem, zresztą tu widać, wydanych jest 17 punktów, adrenaliny jeszcze nie ma. Myślę, że może się przydać, ale to pewnie Vito będzie decydował, być może sobie weźmie szybsze przeładowanie dział. Ja teraz gram na takim troll buildzie na Smalandzie i ten kapitan u mnie na Orkanie będzie też wpływał na zasięgu. On jest troszeczkę inaczej zrobiony bez RPF-a, ale wiadomo, że jakby kapitan to jest zawsze kwestia indywidualna tego, co lubimy, co chcemy osiągnąć w bitwie, jakie sobie robimy założenia, bo ja na przykład Smalandem w tej chwili gram bez kamuflażu na kapitanie. Na ulepszeniu mam kamuflaż. No i tu jeszcze widzimy ulepszenia, jakie są założone. No przede wszystkim tu kamuflaż, modyfikacja silnika, która daje nam lepsze przyspieszenie, tu jeszcze przyspieszenie torped, w zasadzie wybory standardowe, mniejsza szansa na awarię silnika i steru i do tego większa wytrzymałość dział artylerii głównej oraz wyrzutni torped. Tak to, moi drodzy, wyglądało u Vito na Orkanie. 3149 expa bazowego. Ja Wam w tym momencie dziękuję za uwagę i zapraszam na kolejne materiały.